Szok! Miller zwrócił się do rządu Tuska w imieniu wszystkich Polaków. Posłuchaj.
Ja w żadnym wypadku nie chcę brać, jako Polak, nie chcę brać odpowiedzialności i nie czuję się współodpowiedzialny za kolejne afery, które wybuchają w Kijowie. Natomiast chciałbym, żeby polski rząd bardzo wnikliwie przyglądał się, jak pomoc płynąca z Polski jest tam wykorzystywana, bo nie chciałbym być obywatelem kraju, który nie jest w stanie tego sprawdzić i powiedzieć obywatelom, gdzie ciężko przez nas wypracowane środki wędrują, do jakich kieszeni, czy do rzeczywiście potrzeb pierwszorzędnych, czy gdzieś tam się rozpływają na sedesy budowane ze złota, jak słyszymy.
A ty? Co o tym myślisz?